Pogrzebani z Nim przez chrzest, z Nim zostaliście też wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który wskrzesił Go z martwych. Was, którzy byliście umarli i z powodu występków i nieobrzezania waszego ciała, wraz z Nim ożywił, gdy darował nam wszystkim występki. On zniszczył obciążające nas zestawienie długów, które przez swoje zapisy przemawiało przeciwko nam. Usunął je, przybijając do krzyża.
Co oznacza być pogrzebanym z Chrystusem w chrzcie? Otóż oznacza to, że Pan Jezus przyszedł na świat po to, żeby zapłacić dług, którego my nie moglibyśmy zapłacić. I w momencie, kiedy jesteśmy chrzczeni, to wtedy ściągane z nas jest piętno grzechu pierworodnego. Co prawda skutki tego grzechu pozostają. Chorujemy, cierpimy, umieramy, ale poprzez nasz akt woli możemy sięgać po nowe życie. Właśnie w Jezusie Chrystusie, który zapłacił dług nie do zapłacenia. I to jest źródło niekończącej się radości dla chrześcijanina. Rodzice, którzy chcą naprawdę wychować w wierze swoje dzieci, muszą o tym fakcie jak najczęściej opowiadać swoim dzieciom.